O is for the only one I see. V is very, very.
Jest mi bardzo miło być w Szczecinku po raz drugi na specjalne zaproszenie pani Katarzyny Balon, która z wielką przyjemnością zaprosiła mnie już drugi raz, więc mam okazję tutaj przeprowadzać warsztaty dla fantastycznej młodzieży, dzieci, ale również i dorosłych, więc jest to niesamowite wydarzenie dzisiejszego dnia. Dzisiaj na pierwszych zajęciach z grupą dziecięcą młodzieżową trenujemy bardziej technikę jive'a, która pozwoli, umożliwi tancerzom wejść na lepszy level taneczny, aby po prostu im się lepiej tańczyło, wygodniej, ale żeby ta jakość tańca była coraz to lepsza. Jive charakteryzuje się bardzo szybkim poruszaniem nóg, ciała, rąk. Jest to dosyć trudny taniec, ponieważ należy zsynchronizować wiele elementów wspólnych. Jest to bardzo dynamiczny rodzaj tańca, który poprzez swoją prędkość umożliwia pokonanie dużej ilości błędów, ponieważ jest to bardzo szybki taniec i musi być w tym samym czasie bardzo dokładny.
Dla mnie no, Michał jest znany jeszcze, znamy się, jak Michał miał jakieś 14 lat.
Ojej, to prawda.
Tak, kiedy był czynnym tancerzem tańca towarzyskiego w warszawskim klubie Corte. I ja tam go zobaczyłam. Ja już wiedziałam wtedy, że to będzie po prostu osobowość taneczna. Zresztą wczoraj Michał nawet nie wie, oglądaliśmy jego Jive'a na YouTubie. Tak pokazywał.
O, bardzo mi miło.
Tak, tak, tak. I widząc, co Michał robi, drugi raz zaprosiliśmy Michała tutaj do nas na warsztaty. Takie troszeczkę inne warsztaty niż jak zawsze mamy, czy szkolenia taneczne, ponieważ my też chcemy czerpać z jego takich doświadczeń scenicznych, ponieważ wiecie Państwo, że my też robimy różne rzeczy na scenie i jak gdyby wykorzystujemy trochę ten taniec towarzyski w takiej innej formie, a to jest taka skarbnica wiedzy, takich różnych rzeczy, ponieważ no to, co zrobił, czego dokonał, myślę, że na parkiecie tanecznym, takim scenicznym, no jest wielkie. No i ja się bardzo cieszę, że on tutaj przyjechał i tak będzie bakcylował naszą młodzież i dzieci.
Ja jestem takim dociskaczem śrubek, który przyjeżdża i po prostu dodaje więcej energii i jeszcze staram się po prostu wznieść na wyższy level, ale też jakby może dodać takiej świeżej energii i inspiracji dla wszystkich. Przyjechałem tutaj i jestem zaskoczony, ponieważ tancerze są zmobilizowani, są zdeterminowani, chcą, a to jest najpiękniejsze, bo taniec to jest piękna pasja. Na kolejnych zajęciach planujemy inny taniec, który też ma różną technikę i w każdym tańcu doszukujemy się rzeczy, których możemy poprawić i udoskonalić.